Cześć, nazywam się Artur Szpilka.
Jaki był twój największy przeciwnik?
Największy, chyba taki najtrudniejszy to Deontay Wilder, mistrz świata wagi ciężkiej.
Jaki był najsłabszy?
Ciężko tak wymienić, nie chciałbym mówić o tych najsłabszych, więc...
To w której walce poszło ci najszybciej?
Och, nie pamiętam, chyba pierwsza po wyjściu, jak wyszedłem i pierwszy knockout od razu po trzydziestu sekundach.
M M A czy boks?
I to, i to, ale M M A traktuję jako teraz e, dalszą część swojego życia.
K S W czy Freak Fighty?
K S W.
Czy pokazałbyś nam może swoją tapetę w telefonie?
Oczywiście. Jak myślisz, co to jest?
Sam jestem ciekaw.
Jak myślisz, co to jest?
Cycu, cycu jest.
Pumba.
To ten z Instagrama. O.
Tak. O. Ale Pumba. Widziałaś, tak?
Dobra. Tak, widziałam, widziałam. Rada dla osób, które dopiero zaczynają ze sztukami walki. Masz jakąś?
Tak. Po swoich doświadczeniach nie poddawać się, nie załamywać, bo nie od razu Kraków zbudowano i dążyć do swoich celów. Po prostu wyznaczać sobie kolejne cele i do nich dążyć, bo łatwo wszystko za, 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 skręcić, gdzieś zboczyć z, z trasy, a tak naprawdę czasami ta meta jest zaraz za rogiem, tylko trzeba do tego dążyć.
Ostatnie pytanie mam do ciebie. Gdzie więcej zarobiłeś? Na Freak Fightach czy na K S W?
K S W.
Dobra, dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.